Materiał powstały w celach humorystycznych. Osoby bez poczucia humoru proszę są o skontaktowanie się z lekarzem lub farmaceutą. No, co tam nam leci przez weekend? Oj, czy ja dobrze widzę? United Liverpool.
Grand Derby.
Ale widzisz to, co ja?
Miedź Legnica.
Zagłębie Lubin. Siemanko, z tej strony Krzywy, a w tym odcinku 5 powodów, dlaczego Ekstraklasa jest najlepszą ligą na świecie. Powód numer 1. Młodzieżowcy. Ekstraklasa, jako jedna z niewielu topowych lig w Europie, będzie miała od przyszłego sezonu obowiązek młodzieżowca w pierwszym składzie. My, jako nieliczni, stawiamy na przyszłość i stawiamy na młodych. W jakim momencie mają się zaczynać kariery przyszłych gwiazd? Kiedy, jak nie w tym wieku? Reforma ta gwarantuje nam następnych Sobiechów, Olisadebe czy Matusiaków. Zagwarantuje to nam również szansę posiadania nowych Piotrków Świerczewskich i mnóstwa kontaktów.
No mam bardzo duże kontakty.
Powód numer 2. Ekstraklasowe stadiony. Wszyscy wiemy, że doping w niektórych europejskich ligach nawet się do poziomu ekstraklasowego nie umywa. Piknikowe starcia na Emirates, znużone Santiago Bernabeu czy ekskluzywne Parc des Princes. Jak w ogóle możemy porównywać tamte pseudoatmosfery do tych, które mamy na warszawskiej Żylecie czy na krakowskim Młynie? Do tego nie ma problemów z dostępnością biletów. Nieważne, czy mamy do czynienia z hitem kolejki, czy z kitem kolejki, na stadion zawsze wejdziemy. No i dochodzi jeszcze jedna kwestia. Aspekt cenowy. Za bilet sezonowy w Anglii trzeba niejednokrotnie zapłacić 2000 funtów. W Niemczech te ceny może są o połowę niższe, ale w porównaniu do polskich to i tak o dużo za dużo. W Polsce czasami wystarczy symboliczne 10-20 zł i uda nam się dostać na mecz Ekstraklasy. Czy to nie jest wystarczający argument za tym, żeby częściej wybierać się na mecze najwspanialszej ligi na świecie? Do tego pełna wolność słowa. Zielony, zielony jest cały! Jeżeli czujesz potrzebę nieskrępowanej wypowiedzi, chcesz skrytykować zawodników, którzy cię denerwują,
Lejcie na wawrzyniaka, on jest cienki!
albo chcesz wywiesić jakiś niemiły transparent, Ekstraklasa jest miejscem dla ciebie. No i jeszcze zakazy stadionowe. Trafiają się równie często co powołania dla Adriana Mierzejewskiego.
Powód numer 3. Liczba bramek Ronaldo i Messiego w Ekstraklasie. Wiecie, ile wynosi? 0. 0. Jeżeli gracze pokroju wymienionych gwiazd nie strzelają w Ekstraklasie żadnych bramek, a na przykład Michał Kucharczyk czy Paweł Brożek strzelają ich bez liku, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Co z tego, że futbolowa elita strzela bramki w Lidze Mistrzów, skoro nie może pochwalić się żadnymi strzelonymi golami w Ekstraklasie? Weźmy na przykład takiego Ronaldo, który w spotkaniu przy Łazienkowskiej nie był w stanie strzelić żadnego gola. To świadczy o tym, jak wymagająca jest nasza liga.
Powód numer 4. VAR. No co tu dużo mówić. Liga Angielska dopiero od przyszłego sezonu. Liga Mistrzów dopiero teraz się zdecydowali i to od fazy pucharowej. A Ekstraklasa ma już VAR od dawna. Gdyby Liverpool rozgrywał swoje mecze na obskurnych boiskach pierwszej ligi, Salah miałby przynajmniej jedną bramkę mniej. A dlaczego? Bo nawet tam mamy do czynienia z VAR-em. Sprawiedliwość ponad wszystko. No i co, Blatter?
Łyso? Twojemu zastępcy ewidentnie tak.
Powód numer 5. Brak wycieczek za granicę. No i pomyślcie sobie, że ci wszyscy Anglicy, Niemcy, Włosi, Hiszpanie muszą zrywać się z pracy i uciekać gdzieś na mecze swoich drużyn do Azerbejdżanu. Po co to komu? Po co? Można odpocząć, napić się odpowiedniego trunku, no i przede wszystkim zobaczyć fantastyczną piłkę w telewizji. I to tylko wtedy, kiedy kibicujemy Ekstraklasie. Ile kibiców polskich klubów wyjechało za granicę od września? Zero. Ekstraklasa jest po prostu bardziej ekskluzywna i bardziej komfortowa. Zamiast męczyć się w deszczu z załatwianiem noclegu, można po prostu udać się do domu. Czasami przyjemnie jest obejrzeć mecz na kanapie. Do tego możemy uniknąć kompromitujących porażek. Ja wiem, że wypomnicie mi wszystkie udane kampanie polskich klubów w europejskich pucharach. Groclin, Lech, Wisła, Legia. Okej, nie przeczę, że nie, ale umówmy się, po co to komu teraz? No po co te wyjazdy?
A komu to potrzebne?
Mamy piękny kraj, piękne stadiony i wspaniałą ligę. No i z tym cudownym przesłaniem zostawiamy Was z refleksją po tym materiale. Dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcinka. Wszystkie linki w opisie. No i standardowo widzimy się w kolejnych. Cześć!